Hello? Yes? Witam. O zdrowie pytam. Witamy w kolejnym odcinku. Jak było wcześniej wspomniane, szyny Airline należy zamontować. No i to jest chyba właśnie ten, ten czas i ten moment. Tak jak wspominałem, szyny były, zostały poprzecinane. Zostały dorobione nowe otworki. Teraz wszystkie, wszystkie szyny mają tą samą ilość otworów i w ten sam sposób będą montowane. O, mamy cztery sztuki. Tyle nam wystarczy, żeby tutaj dojść o tam do końca tego X P S-a, co jest wyklejony na dachu. Oczywiście ambitnie było pomyślane na cztery punkty. Nie czterech punktów to będzie trochę... Cztery punkty montażowe to będą trochę za mało, więc muszę jeszcze dokupić jedną szynę. No i ją dociąć. Będzie na sześć. Sześć punktów po całym dachu, po trzy na stronę. No i przymierzamy się do tego, aby zamontować te szyny na dachu. Ale żeby nie robić tego tak, że od góry tam po, się położy i wiercimy jak wypada. U mnie tak nie będzie. Ja to muszę mieć pod kontrolą, czyli żeby mieć to pod kontrolą, tutaj nie będziemy się wiercać, nie będziemy tutaj kombinować. Przesuwamy się wszystko do przodu na tą belkę. I ta szyna, o ta szyna będzie zamontowana mniej więcej w okolicy tej belki. Tu już mamy punkcik pierwszy, o, zaznaczony, bo po przymiarkach, e, po przymiarkach mniej więcej to będzie o, o w ten sposób. To tak obrazowo wam chcę pokazać. O, tylko że to będzie od góry zamontowane. I to będzie pierwszy nasz punkt. Po drugiej stronie będzie tak samo, ale żeby trafić na pewno, że tutaj będzie tak jak ja chcę rozstaw śrub, to pierwszy otwór wywiercimy od spodu. Dlatego te pianki nie były klejone tak długo i cała reszta. Dlatego tutaj będzie otworek wywiercony pierwszy i dopiero od góry przyłożona listwa, poznaczone otwory wtedy od góry i sobie od góry powiercimy. O, więc do dzieła. No i co, wiercimy. Była mała korekta, nie zgadza się w ogóle z tym, co było malowane.
O! Muszę dokręcić, bo tu jest kilka warstw blachy. No i stało się. Jest dziura w dachu. Ja nie wiem, co to będzie dalej. No i tak jak było wspomniane, zrobimy to, że śrubka od góry. A jakie śrubki? A śrubki takie, no. Łeb stożkowy. Jest to śruba nierdzewna. Szóstka. M sześć. Dobra, działamy na górę. Idziemy. O, i tak to będzie wyglądało. Dobra, działajmy to na górę. Wrzucamy na górę. Kolejny etap montażu szyn na dach. Mamy otwory powiercone. Na każdą szyn, szynę będzie cztery otwory, tak jak widać. Są przewiercone, pofazowane, zabezpieczone farbą. Teraz będziemy to delikatnie tutaj po otworach matować pomiędzy. Troszeczkę delikatnie. Odtłuszczone będzie i przykleimy to. Znaczy nie będziemy tego kleić, tylko to uszczelnimy po prostu, żeby woda nie podciekała. Tą masą poliuretanową, tak jak zawsze. Mamy już śrubki dobrane. Śrubki będą fajnie tak leżały tak gładziutko po szynie. O, będzie gładko. I to wszystko będzie dociągnięte. Od spodu prezentuje się to w ten sposób, że śrubki wystają dosłownie na grubość nakrętki. To było wszystko specjalnie liczone, mierzone, żeby to właśnie o pasowało mniej więcej na długość nakrętki i było w, w najgłębszych miejscach e, tej szyny, nie? Tutaj tych wszystkich zgrzewów. Tutaj ten e, bitmat się oderwie, bo on tutaj akurat się tak trafiło, że w dwóch paskach są otwory, no. Tak popadło. Teraz już on nie jest do końca potrzebny, bo to już można sobie ściąć. To już wszystko, co chciałem, to jest wklejone.
O. A dlaczego ta walka? O te milimetry i tak dalej. Po pierwsze, bo mi się tak podoba. Po drugie, z czystego, z czysto praktycznego faktu, że jeżeli tu położymy sobie później tapicerki, to to wszystko się schowa w tych najgłębszych miejscach. Nie wiem, jak później ludzie, którzy montują to na nito nakrętki, sam też myślałem o tym, ale nie wiem, jak to wybrnąć później z tego, jak ta nito nakrętka tutaj wystaje z półtora centymetra albo i lepiej. Ciekawe, jak to później wygląda na tapicerkach i całej reszcie. Więc u mnie będzie na śruby, nakrętki samokontrujące i żeby właśnie to wszystko było jak najbardziej płasko. Więc bierzemy się za czyszczenie, matowanie, odtłuszczanie i będzie montaż.
A few moments later.
Jesteśmy w trakcie klejenia. Ja daję w ten sposób mastykę dookoła każdej śrubki plus wzdłuż, żeby tam trochę powstrzymać podciekanie wody pod spód, ale tu i tak tego za bardzo się w stu procentach nie da zrobić, ale tak dla spokojności, żeby było lepiej niż tylko same śruby. Rozstaw się zgadza, zgadza się. Kierunek też się zgadza, zgadza się. Kładziemy. O, ładnie mastyka siądzie. W otworkach widać, że wylazło? Widać. No i teraz śrubki sobie spokojnie wkładamy. O, każda w otwór, żeby to tak fajnie wszystko się skleiło do siebie. O, cyk. I teraz cztery nakrętki od dołu i będzie dobrze. No i po przykręceniu śrubki mniej więcej się tak prezentują. Tak jak chciałem. Wcale praktycznie nie wystają ponad nakrętkę. No a z góry, jak już jest wszystko ładnie dociśnięte, o, to tak ładnie mastyka wychodzi i tworzy taką uszczelkę.
Trochę równo, trochę nierówno, trochę równo. Ale grunt to to jest taki, że wszystko jest uszczelnione i zamontowane. Tam też jest wszystko zaklejone i zakręcone. Cztery sztuki na razie wylądowały na dachu. Tutaj jeszcze dorzucimy dwie, ale niestety materiałów zabrakło. No i teraz bierzemy się za klejenie. W końcu zaklejenie pianek. Sufit w T cztery powoli się wykleja. Jesteśmy już tak bardziej jak... dalej jak połowa. No ale dojechaliśmy do tego momentu, gdzie znowu musi stać rusztowanie w aucie. Wywalona została podsufitka fabryczna i wklejamy X P S-a na, na dach, żeby już ta izolacja po równemu, równo była. Do, od szyby do szyby, przód i tył. Tak to się prezentuje. Tutaj doszły kolejne śrubki. A dlaczego doszły śrubki? Ja już pokazuję. Doszedł kolejny kawałek szyny. Teraz będzie po trzy sztuki na stronę. W równych odstępach, równo rozmierzone. Akurat ta z przodu wypadła tutaj. I jest ok. No tak więc będziemy teraz to zdemontować, bo to jest już jakiś czas wyparte na suficie i dalej lecimy z pianką, żeby już zamykać ten sufit do końca. Przyklejony jest już bitmat. Pianka trzy milimetry, kauczukowa. Przód jest zakończony, sufit tak samo, wszystko zrobione już. To jest przygotowane już mniej więcej do montażu tapicerki przedniej pod sufitki. Tu na przód pójdzie oryginał. A tutaj na górę dorobimy nową. Co się jeszcze zmieniło? Zmieniły się nadkola. To, co mi zostało pianki, wykleiłem nadkola. Taśma to już jest kolejna rolka. Czyli już poszło pięćdziesiąt taśmy, pięćdziesiąt metrów bieżących taśmy klejącej tej srebrnej, osiem metrów kwadratowych pianki tej z aluminium. No i mamy tutaj tą stronę tak samo zrobioną nadkole, tutaj wyjście na podłogę i tutaj przyjdzie już to, co pod sklejką będzie leżeć i też będzie połączone razem z tym. No ale zanim skończymy podłogę, to dalej w dalszym ciągu jest mielenie w kółko, czyli montaż pieca. Montaż pieca. Są te wszystkie blaszki, piec.
Piec jest skupiony już dawno, dawno temu. No ale co się stało? Co bawimy się? Będziemy montować piec wewnątrz. No i wychodzi tak, że jak zamontujemy sklejkę i całą resztę, to nie wystarczy tych przejść. O, tego tutaj nie wystarczy. Tych rurek. No i tak, nie wiadomo co robić. Czy ciąć pod sklejkę i opuszczać całe te, te webasto chińskie w, po prostu mniej więcej do tego poziomu, jak tutaj ta rysa jest, nie? Ta kreska. Trzeba byłoby to wszystko zatopić w podłodze. Nie chce mi się tego robić, bo to tak będzie, nie, nie będzie to wyglądać tak, jakbym chciał. Więc niestety trzeba było chwilę pomyśleć, pokombinować i zrobimy coś takiego. Jak zrobić, to zrobić porządnie. Czyli zrobimy sobie przejście przez podłogę. To jest na razie suróweczka tam wygięta trochę dla, dla formatu. Po prostu z tego zrobimy przejście przez podłogę. O tutaj. Wycię, wycię, będzie wycięta dziura, kolejna. Niestety. I dorobimy po prostu ten prostokącik, skrzyneczkę taką, która podniesie nam to wszystko powyżej poziomu sklejki, żeby to ten piec nie leżał na podłodze, na wykładzinie, na niczym, tylko żeby był odsunięty, ale żeby był odizolowany od, od po prostu od podłoża, od ulicy, nie? Czyli musi być skrzynka szczelnie obsadzona i właśnie tym się zajmiemy. Więc bierzemy się za wycinanie. Podstawa webasto zamontowana. Prezentuje się w ten sposób. Jest zrobiona na szczelnie, przynitowana, nie było tutaj spawane, już nie chciało mi się tego robić, więc przywaliliśmy to na nity. Jest tak samo twarde, jakby była spawana. A to nie o to chodzi. Chodzi o to, że to wszystko jest uniesione wyżej i jak przyjdzie tutaj sklejka, nie trzeba będzie się martwić, że te webasto gdzieś tam leży na sklejce tutaj obudową. Coś się dzieje, coś jest nie tak. Ma swoją podstawę i będzie zamontowane na swojej podstawie. Tam na dole już prześwituje, o, są otworki, dziury. O, tam próg widać, więc jest przelot. <laughs> Było skopiowane tutaj te otwory, tak jak to było tam na uszczelkach i całej reszcie. No i tak to zostaje. Na czarno, tam nic nie będę znowu kombinował. No. Ogólnie to już ostatni, chyba ostatni już raz, jak widzimy podłogę zieloną. Ujęcie takie deczko pamiątkowe. Z tego powodu, że czas i pora na położenie Izolacji pod sklejkę i wytworzenie tak samo membrany paroizolacyjnej. Oryginalna guma była bardzo mocno zniszczona, porwana. Nie będę jej tam łatał cudowo, po prostu sklejka i, i koniec. Więc bierzmy się za układanie tego tutaj podkładu. Wykończenie podłogi. Dalszy etap prac. Mamy to już położone. To jest X P S-ik pięciomilimetrowy. Wcześniej chyba nie wspominałem. Dla mnie wystarczy tyle, ile będzie. Wszystko oklejone dookoła. Trzeba uważać, bo jak go się ściśnie, to pęka. Oczywiście, bo podłoga jest nierówna, bo jest przecież przetłoczona, ale wrzuciliśmy już pierwszą sklejkę. Prezentuje się co całkiem, całkiem nie jest źle. Wszystkie łączenia mamy pozaklejane, wszystko jest na głucho. Tak samo tutaj do stopnia. Ile się dało, tyle się, tyle się przykleiliśmy. No i teraz jeszcze druga część sklejki i zamykamy temat podłogi. Przejście webasto wyszło w ten sposób. Wydaje mi się, że chyba w miarę. A nie tak jak niektórzy walą dziurę na żywca, albo co śmieszniejsze, jeszcze klepią podłogę, bo webasto nie chce stać. Taka mała dygresja. Dobra, działajmy dalej. W ten sposób prezentuje się piecyk postawiony na tej podstawie. Zapomniałem nagrać. Jest dystans. Wchodzi dłoń. Więc nie będzie problemu, że gdzieś tam coś tam się dzieje i coś się nie mieści. Wyszło tak, jak chciałem. O, dekielek na akumulator. O. No, zostało teraz tylko przykręcić podłogę w te otwory, które tutaj są porobione. No i mamy etap podłogowy zakończony. Będziemy brać się teraz za wykonywanie tapicerek tutaj. Ale to już w następnym odcinku. Za ten odcinek, za to, że obejrzeliście, dzięki. Dajcie łapkę, suba, jak macie ochotę, nie chcecie, to nie. Komentarz. Komentarz fajna rzecz. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. O.